Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale YouTube odnośnie moich nowych gadżetów z Rammsteina z trasy koncertowej dwa tysiące dwudziestego czwartego, a mianowicie dokładnie z Pragi. Witam, witam, witam i zapraszam na taki odcineczek, gdzie zawsze jak jestem na koncertach Rammsteina, to kupuję, kupujemy gadżety sobie e, tutaj z Mariolo właśnie z Rammsteina. Są to wiadomo między innymi koszulki, kubki i tak dalej, i tak dalej. No i w tym wypadku w sumie się nic nie zmieniło. E, przedstawiam dla Was dwie nowe koszulki, jedna dla mnie, druga, druga dla Marioli. Marioli koszulka jest po lewej stronie. Proszę bardzo. Myślę, że od razu będę Wam mówił, ile daliśmy za tą koszulkę, więc za tą koszulkę daliśmy dziewięćset koron, jak coś. Jest to oczywiście koszulka Marioli. Taka typowo e, babska. E, moja koszulka jest z europejskiej trasy dwa tysiące dwudziestego czwartego. Również Wam zaraz pokażę na odwrocie, e, jak ona wygląda. Jest cała rozpisana trasa Rammsteina dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest również smyczka. A, jeszcze wróćmy do koszulki. E, za koszulkę dałem tysiąc koron, czyli tutaj sto koron więcej niż za tutaj Marioli, bo Marioli dziewięćset, a moja tysiąc. Jest również smyczka, która kosztowała tutaj em, chyba trzysta koron z tego co widzę, tak, na paragonie. Ja Wam też zaraz ten paragon cały pokażę. Jest też smyczka oczywiście, czerwona na tej trasie dwa tysiące dwudziestego czwartego. Taka sama jak na poprzednich trasach, tylko że się kolorem na pewno różni. No i mamy również cztery kubki. Za jeden kubek dawałem dziewięćdziesiąt pięć koron. Jest oczywiście kubek z trasy dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tu mamy też taki nowy kubek, e, pokazującą całą scenę ich aktualną, która jest na trasie Rammsteina w tym roku. Oraz też jest kubek z Angst. No i można śmiało też powiedzieć, że jest to nowy kubek, a dokładnie Rammstein Dicke Titten. Wszystkie kubki tutaj kosztowały dziewięćdziesiąt pięć koron. Jeszcze oczywiście Wam pokażę tak po kolei, na odwrocie, jak to się prezentuje. Bardzo fajny kubek. Cieszę się, że go mam w swojej kolekcji. Tych kubków też już mam naprawdę sporo. To jest kubek z Angst. Tutaj mamy ten kubek właśnie też nowy taki, e, przedstawiającą scenę Rammsteina. No i również kubek z, z europejskiej trasy dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz ich tutaj cała trasa. Tak się ona właśnie prezentuje.
Oczywiście Praga, rozpoczynająca, na tym koncercie byłem, a dokładnie jedenastego maja, czyli wczoraj, bo dziś jest dwunastego maja. Tak swoją drogą dzisiaj też są w Pradze, jak widzicie, bo macie tutaj, tutaj jedenasty plus dwunasty. No ja byłem, kupiłem bilety tylko na jeden dzień koncertu, tak wyszło. Niestety nie dwa dni, tak jak w tamtym roku w Chorzowie, z czego na pewno pamiętacie, byliśmy dwa dni, w pierwszym rzędzie jeszcze stałem w pierwszy dzień, także to było też zajebiste e, doświadczenie. No i to by było tyle. Mamy tutaj też taką opaskę, ale ona w sumie nic nie ma wspólnego z Rammsteinem, dlatego że to była e, taka opaska, który, która posiada chip. Za te chipy, e, jak się oczywiście doładowało, kupowałem między innymi te kubki. Nie wyglądało to w taki sposób, że szedłem do kasy, mówiłem, jakie chcę kubki i płaciłem pieniędzmi. Po prostu wyglądało to na takiej zasadzie, że podchodziłem do takiego osobnego boksu, oni to doładowywali tak jakby przez internet, no a ja z tym chipem sobie chodziłem i sobie za to płaciłem. No i co jeszcze z takich ciekawych rzeczy? Myślę, że Wam mogę ten paragon jeszcze pokazać, ile całkowicie tutaj wyszło e, pieniędzy za te wszystkie gadżety, a mianowicie jest to dwa tysiące dwieście koron. Nie jest to jakoś tragicznie dużo. Jak, jak tak sobie liczyliśmy tutaj z Mariolą e, te koszulki i tak dalej, wyszło na to, że wcale mm, inaczej byśmy w Polsce nie zapłacili, zgadza się?
Dokładnie tak.
Nie ma tam jakiejś tej specjalnej dużej różnicy. To, to za koszulkę na przykład moją wychodziło około sto pięćdziesiąt złotych. To ja podobnie też dawałem em, wtedy w Polsce za właśnie takie koszulki. Także to jest paragonik czeski. No i chciałbym jeszcze Wam pokazać na odwrocie, jak wygląda koszulka moja. Bo Marioli w sumie bez zmian. Jest tutaj, jak widzicie, cała trasa rozpisana. To samo co na tym kubku w sumie. No i zaczynająca trasa się jest od Pragi jedenasty, potem jest znowu Praga dwunasty, czyli dzisiaj. Potem jest koncert w Dreźnie, Belgrad i tak dalej, i tak dalej. No jest tutaj dużo rozpisanych koncertów na różne kraje. W każdym bądź razie, jak Rammstein zaczyna jedenastego maja trasę koncertową, kończy trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego w Gelsenkirchen. Także spoko jak coś. Ładna koszulka. Tak jeszcze nie mam w kolekcji. No i tak by to finalnie wyglądało. Tutaj co do smyczki. No to oryginalna z metką, jak widzicie, która potwierdza produkt e, oficjalny Rammstein. Oczywiście te wszystkie gadżety zostały kupione w merchu przed koncertem. Wystaliśmy się bardzo długo w kolejce. Ile z półtora godziny staliśmy za tym?
Spokojnie, były bardzo długie kolejki.
Bardzo, no, ale warto było, wam powiem szczerze. No i co jeszcze jest koszulka Marioli. Taka typowo damska, że to tak powiem, na odwrocie nic nie ma.
Zwykła taka na ramionczka tak zwanie. Spoko. Wiadomo, ja bym takiej nie kupił, bo to raczej nie dla mnie, jak coś.
Ale podobne projekty były męskie tak naprawdę, takie koszule.
Jest to na pewno też dosyć ciekawy projekt, bo widzicie, jest, są kwiatki i jest logo Rammsteina. Taka, bym powiedział, niestandardowa nawet ta koszulka. Bo kwiatki i Rammstein to takie coś rzadkość mi się wydaje. Ale na kobietę uważam, że to jest naprawdę fajna koszulka.
Jedyne co, e, w sumie to bym na przykład dodała z tyłu jakiś napis, w sensie e, nazwę zespołu.
No właśnie, tutaj to, to jest prawda.
Fajnie by było.
Mogliby tu jakieś logo pieprznąć, bo taka pustka jest w tyle. Niestety. Nie postarali się co do tyłu. No ale spoko. Moja, jak widzicie, jest fajna koszulka, bo nie dość, że wrzuca się z przodu w oczy, to jeszcze w tyle ma fajną rozpiskę tutaj. Także no spoko ogólnie, no gadżety są ładne. Jak za te pieniądze. dwa tysiące dwieście koron. Nie wiem, ile by to wyszło tak na nasze łącznie. Ile to jest? Około pięćset złotych, czterysta? Nie liczyliśmy tego w sumie przed filmem, ale przypuszczam, że jakoś tak.
Hmm,
pięćset do sześciuset złotych pewnie, nie?
koło czterystu, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, jakoś tak wydaje mi się.
czterysta? Dokładnie. Także moi drodzy, tak to finalnie by wyglądało. Takie mm, z Pragi mamy rzeczy, że to tak powiem. Mm, no i co? To by było raczej tyle. Jeżeli obejrzałeś ten film, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan, do zalajkowania tego filmu, no i wiadomo, do zostawienia jakiegoś komentarza, wyraź swoją opinię, chętnie poczytam, podyskutujemy. Tymczasem życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!